Cześć! W lipcu my ogrodnicy bardzo często mówimy o tym, żeby ciąć rośliny. Dotyczy to przede wszystkim właśnie bylin czy takich krzewinek jak lawenda. Lawenda akurat jest rośliną, która bardzo lubi cięcie, szczególnie dotyczy to właśnie młodych okazów. Tniemy ją wczesną wiosną oraz właśnie w lipcu, po tym jak będzie przekwitać. Przy cięciu wiosennym chodzi o to, żeby odbudować roślinę, usunąć wszystkie martwe części. Przy cięciu letnim chodzi o to, żeby usunąć przekwitnięte kwiatostany i umożliwić doświetlenie rośliny, żeby ona po prostu lepiej rosła i nie było możliwości po prostu jej gnicia. To jest taki zabieg zdrowotny. Pamiętajcie, że lawenda, tak jak inne rośliny, jest źródłem pokarmu dla owadów, między innymi właściwie dla trzmieli, które tutaj w ziemi zrobiły sobie właśnie swoje domki. I dobrze by było część tych kwiatów pozostawić, a dzięki temu na przykład one mogą utworzyć nasiona, a później na przykład wysiać się i stworzyć taki łan, który jest na przykład z tyłu.